Niewiele osób wie, że siedem tysięcy kilometrów od granic naszego kraju znajduje się miejscowość zwana Małą Polską. Jest to Wierszyna. Nie zawsze można tu dojechać, gdyż jedyna prowadząca do Wierszyny droga nie jest przejezdna przez większą część roku. Nasi rodacy żyją tutaj w bardzo trudnych i niesprzyjających warunkach. Zima trwa tutaj ponad pół roku, a wiosenne roztopy i jesienne deszcze całkowicie odcinają miejscowość od reszty świata. Większość mieszkańców mówi w języku polskim, a w tutejszej szkole znajduje się klasa, w której językiem wykładowym jest polski. sto dwadzieścia rodzin, które zamieszkują Wierszynę oraz okoliczne miejscowości, to potomkowie pierwszych osadników, którzy dotarli tutaj na początku dwudziestego stulecia. Ziemię, którą otrzymali wówczas od cara na własność, uprawiają do dzisiaj, mimo niesprzyjających warunków i okoliczności, jakie ich tutaj spotykają na każdym kroku. W podróży do Wierszyny towarzyszył Krzysztof Czajkowski, konsul Rzeczypospolitej Polskiej w Irkucku.
Życzymy Państwu miłego pobytu w naszej wierszynińskiej wspólnocie. Według zwyczajów polskich i tu syberyjskich pozwólcie Was przywitać chlebem i solą.
No to proszę bardzo.
Goście?
Pan konsul pierwszy, tak.
Po uroczystym powitaniu zostaliśmy zaproszeni do miejscowej szkoły, gdzie dzieci pod nadzorem nauczycielki języka polskiego, pani Ludmiły, zaprezentowały dla gości bardzo ciekawe widowisko.
Nos dał głos, kiedy zimno na spacerku, nie zapomnij o sweterku. Taki ja, taki ty, możesz świętym być. Taki ja, taki ty, możesz świętym być. Jak wiadomo, zoologii wilk ma zęby, koza rogi, lecz najlepiej chroni zdrowie Jej jemu rozum w głowie.
Dziękujemy bardzo.
Nastawili się tak na...
Następnie uczestnicy udali się do Domu Polskiego, który w Wierszynie obok Kościoła katolickiego jest miejscem krzewienia kultury i tradycji polskiej. Tam zostali podjęci uroczystą kolacją, przekazali też liczne dary, które przywieźli tutaj od sponsorów. Wizyta ta zostanie na długo w ich sercach. Obiecali zarówno sobie, jak i mieszkańcom Wierszyny, że wrócą do nich jeszcze.
No to zapraszamy wszystkich na obiad.
Tutaj najstarszy pan w Wierszynie. osiemdziesiąt pięć lat.
Z mężczyzną.
Z mężczyzn, tak.
Siadajcie tak, jak wygodnie, żeby może...
Przekazujemy, chciałem przekazać pismo
Dziękujemy bardzo. I teraz
Rektora uczelni.
od rektora uczelni.
dziękuję. Dziękuję.
Forum Zagłębia, dla Zagłębia Dąbrowskiego, skąd, no tak jak już nam się udało wyczytać, pochodzi część mieszkańców Wierszyny. Bardzo aktywnie włączyło się, to jest właśnie zasługa Forum dla Zagłębia Dąbrowskiego, to znalezienie i załatwienie stypendium, krótko mówiąc, dla, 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 jednej, dla jednej osoby. To można się przyda pewno w domu. Zawsze jakiś smak z Polski przywieziony. Dla dzieci w wieku czterech lat lub powyżej czwartego roku życia. Więc nie ma nic o, o, o że, że nie można później.
Także po dwie będziecie zażywali.
Że jak zawsze możemy tutaj w dalekiej Syberii czuć się jak u siebie w domu. I za to bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękuję.
Dzięki. Miło nam.
Wasze zdrowie.
Tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaszence i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska.